Dobra, coś zepsułem z intrem. <laughs> Witajcie, moi drodzy. Ja jestem Moskit, a dzisiaj powrócimy do Surgeon Simulator dwa tysiące trzynaście z dość specjalnej okazji. E, z tego względu, że był ostatnio update, było osta-, była ostatnio aktualizacja i najwyższa pora na powrót doktora Moskita. <laughs> Ja kompletnie nie pamiętam, jak się operowało. Zaraz, tak. Który był klawisz, który był który? Yy, hmm. Który był... Aha, dobra, tak. Aha, tak, dobra. Więc, moi drodzy, idziemy nie tutaj, a tutaj. Trolololo. Yy, hmm, hmm, hmm. Hmm, już trochę zapomniałem, jak to się gra. No, chodź. Wchodź, gdymyt. Wchodź. Cholera jasna. Aaaa! Aaaa! O! Przepraszam. Eee, wyłączyłem dźwięk przypadkowo. Cholera. <laughs> Przepraszam, nie chciałem. Chciałem trochę podgłośnić, żeby było głośniej to, a nie wyszło.
Oh, anyway, I lost my medical license.
Cześć, Heavy! Tu doktor Moskit. <laughs> Wszystko będzie dobrze. Obiecuję, wszystko będzie dobrze. Powiedz a. E, Boże, znowu się zgubiłem w sterowaniu. Powiedz a. A. A, szeroko. <laughs> A teraz coś wsadzimy. I nie mam na myśli niczego złego. To, co myślecie. Co to Meet the Moskit. <laughs> Genialne, genialne. To się nadaje na tytuł materiału na tubę. A więc tak. Na co trafimy? Mamy dokonać transplantacji, podejrzewam, serca Heavy'ego. Tak było w aktach. Hmm. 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 Podejrzewam, że to będzie dobry wybór. Tym, tym, tym. O, to był bardzo dobry widok. Widok, Boże, wybór. Ej, Heavy. Coś ty żaru, masz twarde strasznie żebra. Co to ma być? Ja się tak nie bawię. No hello. Żeberka, puszczamy. Ech, nie chcą coś za bardzo działać. Bo to upuśćmy bombę w bezpiecznym miejscu. Uff, na szczęście nie walnęła. Hmm. Hmm. No chodź tu.
O! Miło, lewo, prawo. Wow! <laughs> Dobra, dobra, heavy, heavy, spokojnie, wszystko jest pod kontrolą. Troszeczkę leczącego żelu nie zaszkodzi. No, w górę. A. No, no. I w lewo, i w lewo, lewo. I to, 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 to. <laughs> Dobra, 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 spokojnie. Do góry. Do góry tak było? Nie, tak było do góry. A, może trochę za dużo. Jakby to pytał, to nie jest proste. Naprawdę nie jest proste kierowanie tym. Dobra, heavy, chyba bym musiał się bez leczącego żelu obejść. Dobra, trudno, nie ma. Cóż tu mamy za narzędzia mordu? Yy, znaczy się za narzędzia leczące. Hmm. Mamy tak. Ktoś mówi, że jakiś palnik jest. Po... Gdzieś tutaj palnik jest. Ja tu palnika nie widzę. Niestety palnika ani niczego takiego nie widać. A szkoda, bo by się bardzo przydał. Piła? Nie. Co to jest to? Co to jest to? Coś mi powiedzieć, co to jest to? Czy to jest jakaś bomba? To jest jakiś tam numer w ogóle? Ten promień jest wymagany do ukończenia operacji. Eee. Lodówkę otwórz. O właśnie, lodówka jest. O! Tylko jak ją otworzyć, Boże. Oh my god. O mój Boże. Dobra, może, może tak bokiem. A, dobra, to było do... Uuu, ciasteczko! A nie! Kanapeczka! Om, nom, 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 nom. O, chodź tu. No chodź tu. Ej, no co, nie mogę kanapki wziąć? O, o, cholera. <laughs> Zaciąłem się. Wow. E, nie można kanapki za... Ej, ała, ała, moje palce. Sandwich, chodź tu, come to papa. Come to... Boże, ała. Nie, no nie działa. Chwila, a może jednak? O, pff, <laughs> lipa. Dobra, jednak kanapki nie zjemy w czasie operacji. No trudno, trudno. Nie można mieć w końcu wszystkiego, tak? Ciekawe, czy tą górę też jesteśmy w stanie otworzyć. Chyba nie. Chyba góry nie można otworzyć. <laughs> No dobra. Hmm. Podejrzewam, że siekiera będzie najwłaściwszym przyrządem do przeprowadzenia tej operacji. Tylko przydałby się jeszcze w miarę ogarnięty doktor, no ale nie można mieć w końcu wszystkiego, tak? No chodź tu, chodź tu siekiero, chodź. Chodź tu. Chodź tu, Boże. No to chyba to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o siekierę w trakcie tej operacji. Może nóż. No. Oż kurde.
Kurczę, no. Niedowładzie ręczne, kurde. Dobra. To może Francuza, czy nie? To nie jest Francuz, tak to się nazywało. Jak się ten przyrząd nazywał? To jest miarka chyba, nie? Czy to jest, czy to nie? Czy to jest Francuz? Czy to jest taki pokręcony Francuz? Dobra. To będzie chyba najlepsza opcja. Ups, sorry Heavy. Wybacz. Wybacz. O, zobacz, tym cię będę operował zaraz. Tym cię będzie operował, będę operował. Jesteś happy? Podejrzewam, że to chyba ci się podoba. Pyk. Dobra. To jest klucz francuski, posążek, miarka, suwmiarka. Wiecie, no to nie wiem w sumie, co to jest w końcu. Czy to jest... Nie wiem, ja się na narzędziach nie znam. Ach. Bartek pyta się o link do tej gry, co wcześniej robiłem, czyli do tego Wayfarera. Niech mi, niech mu ktoś podeśle. Ach! Kurde, twardy. Co on z adamantium? Z amelinium, kurde, ma te żebra, czy co? Cholera jasna. Trochę cicho gra, bo to fajna mu całkiem muzyczka przegrywa. Ups, przypadkowo opuściliśmy narzędzie. E, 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 e! Shit. Źle to widzę. No to zostało nam... O, kij baseballowy, w sam raz. W sam raz się po prostu nadaje. Dokładnie tak. Lepszego narzędzia nie znajdziemy do przeprowadzenia tej operacji. O, tak. W sumie kij baseballowy to jest to, co na heavy, co na, co na heavy'ego działa. Mm, tylko wypadałoby jakoś porządnie go złapać. A z tym już jest problem. O. O, trochę już lepiej mi się to złapało. Pyk, pyk i bum. I może. I bum. No. No. Wal w te... Cholera jasna. Kiepskie to oprzyrządowanie. Mhm. Czym co mówisz, najpierw muszę... E, wygląda to trochę to inaczej. Bo najpierw wyjmujemy stare serce. Potem miziasz nowe promieniem. I zegarek przy okazji też ten wkładam. I miziamy promieniem. Mhm. To trochę dziwne, ale okej. Najpierw musimy go otworzyć, co może nie być takie proste. Cholera jasna. Aaaa! Heavy, do jasnej cholery, a ty twardy jesteś. Aaaa! God damn it. Tyle lat nauki, tyle lat studiów medycznych, głupiego Heavy'ego nie mogę zoperować, no. Wykrwawi się, a wuj mu, a wuj mu na imię, że się wykrwawi, trudno. Raz się żyje. Cholera jadna. Ech.
A? Może, może nie w płuca. Skubaniec jest twardy, nie ma co tamto. Myślałem, że tamte misje są trudne, poprzedniejsze, ale Heavy to po prostu wyższa szkoła jazdy.
Heavy is dead!
Heavy is dead! No! No! <laughs> O Boże. Wiecie co, mam takie dziwne przeczucie, że niespecjalnie mi się chce męczyć z tym Heavym. <laughs> To będzie zbyt, <laughs> zbyt wyższa szkoła jazdy. Ale ja powiem wam tak, jeżeli macie Surgeon Simulator, jeżeli macie Surgeon Simulator, to możecie spokojnie po prostu go odpalić i będziecie mieli dostęp do, do tej aktualizacji.
Anyway, that's how I lost my medical license.
Perform an Uber Transplantant, czy tam transfer, czy co tam pisało, spoko. Mówię, jak macie Surgeon Simulator, to spokojnie możecie sobie to pobrać. Znaczy, to od razu wam się pobrało razem z aktualizacją i w to po prostu zagrać. W sumie całkiem mi, mi, miły akcent ze strony twórców, że coś takiego jeszcze stworzyli. Ja liczę na to, że jeszcze będą coś, jakieś D L C bądź jakieś aktualizacje tworzyć, bo ta gra się idealnie nadaje żeby, do tego, żeby zrobić jakieś aktualizacje, nie wiem, operacje, nie wiem, na nogach, nie wiem, wyjmowanie piszczela czy coś takiego, czy nawet transplantacja jąder. To byłoby ciekawe. W sumie to bym coś takiego <laughs> zagrał. Albo trans... O! Ta, operacja y, tego, y, powiększenia piersi. To byłoby piękne. <laughs> Ciąża. No ciąża już niekoniecznie. Przeszczep mózgu. No przeszczep mózgu był już. Przeszczep mózgu był i to, tego nie ma co się tutaj powtarzać. Doktor House, aborcja. Tak, robiłem misję w kosmosie. Niestety nie przeszedłem. Nie, przeszedłem? Czy nie przeszedłem w kosmosie? Bo nie pamiętam. Chyba nie przeszedłem w kosmosie, ale robiłem. Jak najbardziej... Boże, nie, nie w płuca, imbecylu. Ah, goddammit. Cholera. Źle widzę los naszego pacjenta, nie wiem czemu. No. Ładnie, delikatnie, z precyzją. O. Okej, narzędzie odkładamy i wycinamy płuca. Nioch, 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 nioch. Nioch, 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 nioch. Ciach, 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 ciach. Nie wiem, czy dobrze to wycinam. A tam chyba trzeba te płuca trzeba wyciąć, nie? No, tylko może być problem z dokładnością tego cięcia, coś czuję. No łap ten nóż. Tumoku.
Hmm. Hmm. Brakuje tylko przytomnego Heavy'ego i tych rozmów, tak. Meet the Moskit, the crazy doctor. Dobra. Nasz pacjent może tego nie przeżyć, więc ruchy, ruchy, ruchy. No, wychodź płuco. Dobra, jedno płuco wyszło. Czas na drugie. Zadziwiająco Heavy ma całkiem podobną anatomię do normalnego człowieka. Czuję się zdziwiony. No, wychodź. Płucko, wyjdźże. Coś się tutaj trochę wierzga. No, hello. Hello. O, paszą. Nie, nie jesteś nam płucko potrzebne. Okej, maczeta polecia. Shit. Hmm. No, przecinamy. Troszeczkę obrócić i nic nie widzę, cholera jasna. O, teraz coś widzę. No, przecinaj się. Profesjonalny zabieg chirurgiczny wycięcia serca. Możecie właśnie oglądać, jak światowej renomy doktor Moskit wycina serce przy użyciu profesjonal- profesjonalnego sprzętu. Niestety pacjent prawdopodobnie tego zabiegu nie przeżyje. No to był zabieg podwyższonego ryzyka niestety. Refundowany przez N F Z. No. Wszystko jasne. Dobra, wiem, że to, jak mówił Szymzo, musimy to inaczej zrobić. No łap to serce. Goddammit. I mam w promień dać to serduszko, tak? Dobra, daję promień. Nie wiem, czy to to miałem zrobić. Puszczam. Biorę ten zegareczek. Nie wiem, dam go też w promień. Nie wiem, czy tak miałem zrobić. E! Wstaw tam. Hmm. W sumie to może to chyba nie tak trzeba zrobić, przeczuwam. Niestety pacjent zginie. Niestety. Dok- Lata praktyki doktora Moskita nie wystarczyły. Wow, wow. Jego operowanie też żelem medycznym też nie należy do zbyt wysokich.
That was not medicine.
O, pacjent kolejny heavy niestety zmarł. Chlip, chlip, chlip. Pamiętmy, pamiętmy jego pamięć pięcioma sekundami ciszy.
No, to było na tyle. <laughs> Dobra, moi drodzy, jak mówiłem, jeżeli chcecie pobawić się z Heavym i jego wnętrznościami, to kupcie sobie Surgeon Simulator, pobierzcie aktualizację, pobierzcie grę, jeżeli ją odinstalowaliście. Ja kończę. Kończę też na razie na dzisiaj strumyka. Mm, teraz będą jakieś małe reklamki, a wszystkim na tubie dziękuję serdecznie za uwagę. Tak samo serdecznie za uwagę dziękuję wszystkim na Twitchu. Ach, trzymajcie się i papa. Może dzisiaj jeszcze coś wieczorem będzie. Niech hajs będzie z wami. Niech hajs wam nigdy nie doskwiera, a ja dokładnie jego brak. Pa, pa.